Kurwa, mnie policja wyprzedza, a ja nie zwalniam. <clears throat> Jeśli się okaże, że mnie namierzyli w tamtej wiosce wcześniej, to dopiero będą jaja. <clears throat> No też... Kurwa. No a jak? Nie, ty... A jaki powód kontroli?
Čo?
Jaki powód?
Čo, powód zastavenia? Tam je radar, jak si si nevšimol.
Tak? Mm. Ale tam za szybko jechałem?
Co? Tam je päťdesiatka, sedemdesiatsedem.
O kurwa!
A ja nie mam gotówki.
Do bankomatu.
A gdzie jest bankomat?
Tu?
Gdzie?
No tu do Kysuce.
Tutaj gdzieś? A to dużym ja tam pojadę?
To s nami.
A coś mniej się nie da?
Čo je mniej?
No coś mniej, no chociaż no.
Tak to je od stopäťdesiat do dvesto, tak som ti dal.
Kurwa!
Komatu pojedziemy.
No, tak poď, zavri, zamkni a poď s nami.
Dobra.